Według przecieków z gabinetu władz Chelsea, klub miał przedłużyć kontrakt z Mauricio Pochettino, co wywołało wielką burzę w mediach społecznościowych. Oburzeni kibice Chelsea ciągle zadają pytania, dlaczego? Według kibiców Chelsea to, co Poch robi z klubem, jest niedorzeczne. Trener Chelsea zareagował na tą burzę, wstawiając na Instagramie wymowne.
Wkrótce się przekonacie.
Dzień po decyzji zostawienia na stanowisku Pochettino wielkie nazwiska i media w piłce nożnej, takie jak Fabrizio Romano, Sky Sports, zaczęły publikować wytyczne, które klub narzucił Mauricio na nowy sezon. Klub wymaga sprzedaży jednego piłkarza z klubu, który jest w klubie dłużej niż trzy lata. Fabrizio Romano zasugerował dwóch piłkarzy, którzy mogą pożegnać się z klubem tego lata. Jednym z nich jest Trevor Chalobah, którego Chelsea wyceniła na piętnaście milionów funtów, a drugim Ben Chilwell, który domagał się ogromnej podwyżki, nawet aż o pięćdziesiąt procent, co pokłóciło go z klubem. Według Sky Sports Chelsea przyjmuje za niego każdą ofertę, oprócz topowych klubów z Londynu, na przykład Tottenham lub Arsenal. Mimo wszystko Chelsea zachowuje wielki szacunek piłkarzowi, nie wystawiając go na listę transferową. Według Romano Chelsea ma być na skraju postępowania za finansowe fair play, dlatego władze ligi narzuciły Chelsea kilka warunków. Chelsea musi zakończyć sezon z budżetem minimum czterdzieści milionów funtów, które mogą zdobyć za transfery i wygrywanie trofeów. Chelsea za każdy transfer oddaje trzydzieści procent kwoty, natomiast siedemdziesiąt procent trafia do budżetu. Todd Boehly w wywiadzie dla popularnych mediów powiedział:
Ponad rok temu Chelsea zakończyła projekt Chelsea U dwadzieścia pięć, ale to nie oznacza, że Chelsea przestanie kupować młodych piłkarzy.
według kibiców Chelsea i niektórych mniej znanych dziennikarzy Chelsea ma ściągnąć dwóch lub trzech piłkarzy poniżej dwudziestego piątego roku życia. Według ekspertów transferowych Chelsea klub ma najbardziej rozpieszczonych zawodników w lidze angielskiej, co mogło świadczyć ciągłe rozmowy piłkarzy z trenerem o tym, czy ktoś mógłby wystąpić w meczu. Klub zamierza wymusić wypożyczenie, a nawet sprzedaż na niektórych zawodnikach. Fabrizio napisał na Twitterze.
Karnejczuk, Tosin i Humphries mają niepewną przyszłość w klubie z powodu rozpieszczenia. Jeden z nich ma zostać wystawiony na sprzedaż, pozostała reszta ma zostać wypożyczona.
Klub zamierza sprzedać dwóch wychowanków z akademii z powodu przesytu ich w klubie. Ostatnią wytyczną ma być ściągnięcie jednego byłego gracza Chelsea, co według Todda Boehly'ego ma pomóc w ociepleniu relacji z fanami. Mauricio Pochettino miał przekonać władze Chelsea kilkoma założeniami. Trener Chelsea miał powiedzieć:
Zamierzam nawiązać równą walkę z klubami, z którymi od zawsze mamy problem. Wywieźć chociaż punkt.
Fani Chelsea zinterpretowali to jako równą walkę z takimi klubami jak Liverpool, Manchester City i Arsenal. Według nieoficjalnej informacji trener The Blues miał także zadeklarować się, że nie przegra ani jednego meczu z Tottenhamem i innymi klubami z Londynu, oprócz Arsenalu.
Klub na początku do dyspozycji na transfery będzie miał aż pięćdziesiąt pięć milionów za ćwierćfinał UEFA Champions League i za trzecie miejsce w lidze, plus dodatkowe trzydzieści jeden milionów, które zaoszczędzili w poprzednim sezonie. Kibice jak i zarząd wymagają wygrania dwóch pucharów i walki o mistrzostwo do końca i ograniczenia blamaży z wielkimi klubami. Ale czy Mauricio Po- Pochettino podoła?
Jeśli chcecie się przekonać, oglądajcie nowy odcinek Ratunek Chelsea.
I tak jak już słyszeliście, kontrakt z Mauricio Pochettino został przedłużony. Tak to siemanko w nowym odcinku z serii Ratunek Chelsea w odcinku numer czternaście. Wcale nie nagrywam tego drugi raz z rzędu, yy, ale na szczęście wróciłem do poprzedniego save'a, więc yy, wszystko jest git, ale yy, ten odcinek będzie jak najbardziej też yy, pogadankowy, w takim sensie na temat serii. Ale dobra, yy, w skrócie, nie chcę, na, jeśli ktoś chce wbić na to, co zawsze dawałem, to zapraszam na linki w opisie. Zostawcie łapkę su i suba yy, z dzwoneczkiem i to by było na tyle. Zaczynamy, bo mamy bardzo dużo dzisiaj do zrobienia. Yy, więc tak, ja mam tu przygotowaną mniej więcej listę, kogo trzeba kupić, kogo trzeba sprzedać, yy, więc najpierw wystawiamy na listę transferową kilka osób. No tak, Benitelli zostaje, bo on chyba kończy karierę po tym sezonie, więc nie wiem, czy będę mógł z nim przedłużyć, ale zaraz zobaczymy. Okej, na rok się zgodził. Dobra, zgodził się na obniżkę pensji, czyli to mamy, ale nie chciałem akurat tego robić. Slonina, e, tak, Petrowicz, e, on już jest na liście transferowej, to git. E, czyli nie mogę go wystawić na listę transferową. Kureja zostaje, e, Dylan Williams na wypożyczenie, e, Adarabio na Sela, e, Disasi będzie naszym drugim obrońcą, e, Cholobach zostaje. Czyli można się, no w sumie jak już mówiłem, że Chilwell odchodzi, to można byłoby się domyśleć. Brooking odchodzi jako wychowanek, czyli jednego wychowanka mamy. Colwill jak najbardziej zostaje, przedłużam mu kontrakt. Daję mu takie sto czterdzieści, mimo że on będzie bardziej rotacyjny. Humphreys tak samo odchodzi, bo jest zbyt rozpieszczony. Grealish na wypożyczenie. James odchodzi, w, no bo chce, Gusto zostaje, tak, muszę Caicedo na pewno przedłużyć kontrakt i dać mu porządną podwyżkę. Dobra, Lavia tak samo, Dewsbury zostaje, Enzo zostaje, Ugo Chukwu idzie na wypożyczenie, albo nie, zostaje. Santos idzie no za to na wypożyczenie, Casadei zostaje sprzedany, Tomori zostaje sprzedany jako kolejny już wychowanek, a Anorin zostaje jeszcze raz wypożyczony, ale już raczej ostatni, jeśli nie wróci tu minimum z siedemdziesiąt pięć overalla, tego sprzedajemy. Zresztą nie wiem, czy ta seria potrwa jeszcze sezon, znaczy dwa sezony, czy skończymy już po tym, to się domyśl, to już zostawimy. Kellyman odchodzi. Tak samo Castellane jako kolejny wychowanek. Olise zostaje, Madueke zostaje. Moment, bo tutaj muszę jeszcze Palmera na pewno dać mu srogą podwyżkę. Nkunku niestety musi odejść. Mudryk jest wielka niewiadoma. Openda dostaje podwyżkę na dwieście sześćdziesiąt pięć tak samo. Nicolas Jackson na pewno zostaje. Datro Fofana odchodzi, bo to darmowe pieniądze. Washington na wypożyczenie. I Mark Ale czy go zostawić? To też jest pod znakiem zapytania. Czy go zostawić, czy na wypożyczeniu. Dobra. A jeśli chodzi o przewidywane transfery, tak widzowie. Ściąga pewno mam w planach ściągnąć yy, Tomoriego jako naszego kolejnego obrońcę, w, który i tutaj musimy zgromadzić dużo pieniędzy i zamienić go na Chilwella. Tutaj potrzebujemy około siedemdziesiąt milionów i Chilwella. Yy, Theo Hernandeza, Reece James i dwadzieścia milionów. Yy, tak gdzieś planuję, który jest dla mnie jednym z lepszych tutaj, których mogę wziąć pod uwagę. Martinelli chciał odejść, to, a że był z Arsenalu, chciał odejść, no to mogę go jak najbardziej tutaj kupić. A to, że wiadomo, no, tutaj on już jest sezon w Napoli. Czy będzie, czy patrzyłby, jeśli zaproponuję mu dużą tygodniówkę, to wiadomo, że tu zostanie. W współczesnej piłce nie ma czegoś takiego jak zdrada, dopóki nie robisz cieszynki przeciwko klubowi. I jeszcze pod znakiem zapytania jest João Cancelo, który jest pod znakiem zapytania tylko i wyłącznie dlatego, że nie wiem, czy Gusto by tu nie był lepiej, ale to zobaczymy, jak będą nasze pieniądze, nasze pieniądze tutaj przybywać. A teraz e, przewijamy kilka dni do przodu. Od razu mamy tutaj tak, Reece James do Liverpoolu nie odchodzi. Tutaj muszę poprawiać z każdym relację. Musimy taką ekipę zmontować, żeby coś tutaj jednak zrobić. O, Petrowicz, proszę bardzo. Petrowicz, Sandrene, dwanaście milionów. Tutaj żadnego C L S-ki nie potrzebujemy, ale dwunastu milionów już jak najbardziej. Musimy też sprowadzić trzech dzieciaków. A żeby sprowadzić trzech dzieciaków, yy, najłatwiejszym sposobem będzie kupienie Martinelliego, bo on ma poniżej dwudziestego czwartego roku życia. I kupienie... No i właśnie, kogo kupienie? No i musimy jeszcze trzech dzieciaków, więc przy sprzedaży Michailo Mudryka, ale to zostawiam w sekcji komentarzy dla was. Czy sprzedawać Michailo Mudryka, kupować za niego jakiegoś dzieciaka, yy, czy zostawiać Michailo Mudryka i nie kupować za niego dzieciaka. Jeśli uznacie, że jak najbardziej kupować za niego dzieciaka, to to zrobię. Pamiętajmy, że musimy zrealizować większość celów. No, no w sensie tutaj nie musimy tych dzieciaków, ale musimy zrealizować dziewięćdziesiąt procent celów i wygrać te puchary. A to nie będzie łatwe przy naszej formie. Kellyman do Rakowa Częstochowa. Widzicie, jaki to jest poziom? A my go kupiliśmy za dwadzieścia milionów. Adarabioyo jak najbardziej do Southampton, do Nottingham Forest, ale za nie taką kwotę na pewno. Najpierw sprzedajemy. Mamy osiemdziesiąt sześć milionów budżetu tylko, więc od razu nie idę po transfery. E, chciałbym też wszystkich już zgromadzić do pierwszego meczu ligowego, no ale wiadomo, że dzieciaków takich nie sprowadzę. E, pierwszym piłkarzem, który odchodzi za dwanaście milionów, jest to e, Petrowicz, odchodzi za dwanaście, siedemdziesiąt procent z dwunastu, to jest, e, to jest dziewięć milionów, czyli dostajemy z niego dziewięć milionów, czyli mamy budżetu dziewięćdziesiąt pięć milionów, czyli już możemy ruszyć tak naprawdę po Fikayo Tomoriego, ale ja bym nie chciał. Yy, Fikayo Tomori na pewno jest bardziej pewnym niż... Potrzebujemy na pewno Martinelliego, ale to Nkunku musimy najpierw sprzedać. Jak sprzedamy Nkunku, ruszamy po pierwsze transfery.
E, tutaj do West Hamu jak najbardziej można go wypożyczyć, tak samo Amorima do Fulham. E, tak samo Casadeya możemy sprzedać za cztery miliony, czyli to tam dla nas będzie no niecałe trzy miliony, ale zawsze coś. Gusto się nigdzie jak na razie nie rusza, e, póki co. E, Washington wypożyczony do Wolverhampton jak najbardziej. Albo zróbmy jednak coś takiego, żeby go wypożyczyć za tą kwotę, za jakieś sześć milionów go sprzedać. Adarabioyo za dwadzieścia dwa miliony, no nie, musimy wynegocjować tu minimum dwadzieścia pięć milionów, bo my musimy też, y, też zapłacić sporo. No jeśli tutaj dwa i pół miliona idzie dziesięć procent, czyli siedem i pół miliona, czyli zostaje nam jakieś wtedy trzynaście milionów. To jest strasznie mała kwota, yy, za takie coś, więc trzeba tutaj wyciągnąć sporo. No nie potrzebujemy procentu od sprzedaży, bo w tej serii to mi się to zbytnio nie przyda, bo też nie patrzę na takie rzeczy. dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, jak dadzą mi dwadzieścia pięć, to możemy się zgodzić. Rozumiem, no i git. Zapłacą tyle, pytanie, czy się dogadają. Tomori za milion niecały, ale tu już podciągnę, bo te końcówki wszędzie zbieram, więc e, podciągnę to po prostu pod tą kwotę. E, najpierw sprzedajemy. Pierwszy transfer około pre-seasonu na pewno trzeba zrobić. E, ten Martinelli tak strasznie mi tu pasuje do tej Chelsea, zwłaszcza że on chciał odejść. I nie wiem, czy gdzieś słyszałem, że akurat do, czy Chelsea by była zainteresowana. No ale nie według mnie jak już gra w rok w, rok w ten Napoli, to można go kupić. Czy jeśli by był w Arsenalu, moglibyśmy go kupić? Nie. Ale jak gra w innym klubie? Jak najbardziej. I cyk, Casadei zostaje sprzedany, czyli plus trzy miliony e, około. E, trzy i pół dokładnie, czyli mamy dziewięćdziesiąt osiem, to już zaokrąglę w dół, e, czyli mamy dziewięćdziesiąt osiem milionów, czyli już za tą kwotę możemy poszaleć, ale nadal to nie jest kwota, za którą możemy cokolwiek zrobić. Zwłaszcza że na Martinelliego potrzebujemy równych sto milionów. Kalendarna suma. E, musimy też tych grajków mieć jak najmniej e, do pierwszego składu. Dobra, tak, Ugochukwu na rok, ale ja Ugochukwu nie chciałem wypożyczać. Christopher Nkunku do sorry, ale do Liverpoolu nie ma opcji. Jeśli zgłosi się po niego Paris Saint-Germain, Real Madrid, Atletico Madryt, Bayern Monachium, ktokolwiek z tych klubów na pewno się, na pewno to przyjmę, ale nikt z naszej rodzimej ligi. Na tym polega teraz moja koncepcja taktyczna, żeby nikt z naszej rodzimej ligi nie dostawał tych najlepszych grajków. dwadzieścia pięć milionów, czyli dwa przecinek pięć razy trzy, to jest siedem i pół minus dwadzieścia pięć, czyli osiemnaście milionów do naszego budżetu, czyli mamy już sto szesnaście milionów. Mogliśmy za niego wyciągnąć trochę więcej, ale już tutaj taka kwota mi się podoba. Dobra, Adebayo przechodzi do innego klubu. E, Santos na wypożyczenie do Man United, jak najbardziej tutaj to robię, e, przyjmuję. Dylan Williams, tak jak najbardziej do Norwich.
No jak na razie idzie to bardzo, bardzo dobrze. Na pewno musimy wzmocnić lewą flankę, na pewno musimy wzmocnić prawą flankę. Yy, znaczy prawą to akurat nie i, i musimy na pewno wzmocnić, musimy na pewno wzmocnić środek obrony i skrzydło, no bo Nkunku, jakby Nkunku nie odchodził, to z tym problemu nie. No i pre-season się zaczyna, tak jak powiedziałem, musimy po kogoś ruszyć. No Poli nie będzie chciał Nkunku, więc na pewno nie ruszamy po Martinelliego. I pierwszym naszym transferem według mnie powinien być jak najbardziej Theo Hernandez. Ja mówię tutaj bardziej o wymianie yy, Reece James plus dopłata jakichś pieniędzy niż yy, dużej kwoty, yy, niż po prostu zapłacenia full kwoty, bo to jest po prostu bez sens, żeby go tak sprzedawać, a Chukwuemeki nie miałem sprzedawać, więc odrzucam tą ofertę. Chyba ja to nawet ją wynegocjowałem, więc nieważne. Dobrze, Theo Hernandez, mamy kwotę sto szesnaście milionów, ale jakby udało się za te dwadzieścia go kupić, plus oczywiście wymiana, tak jak już mówiłem, to bym, bym był zadowolony. Reece James jest wart około czterdziestu siedmiu, ale może za niego dostać chyba sześćdziesiąt, więc sześćdziesiąt plus piętnaście, ale żeby mi tutaj nie zmienili nagle zawodnika, to myślę, że możemy mówić tu o Reece Jamesie i dwudziestu milionach dolarów, czyli takiej okrągłej kwoty Reece James i dwadzieścia milionów. Jak najbardziej myślę, że to jest dobra kwota. dwadzieścia trzy chcą, ja to jak najbardziej przyjmuję. Jest to na pewno dużo lepsza kwota niż taką, którą byśmy zapłacili bez Reece'a Jamesa. dwadzieścia milionów za to jest jak promocja. Plus jeszcze tygodniówka spada, bo Reece James miał wygórowaną tygodniówkę. Nowy obro-, lewy obrońca Lucas Her-, Theo Hernandez przechodzi do Chelsea, już to jest praktycznie pewne. Tutaj cztery lata, y, podpisujemy kontrakt, y, klauzuli odstępnego brak, oczywiście przyjmujemy to. Y, premia się tutaj nie liczy dla nas, możemy mu dać sto czterdzieści nawet i milion. Jest zadowolony, czyli Theo Hernandez to Chelsea, here we go, minus teraz dwadzieścia trzy miliony, czyli zostaje nam dziewięćdziesiąt, yy, nie dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt chyba prawie milionów, yy, nie, dziewięćdziesiąt trzy miliony budżet. Nadal nas stać na Fikayo Tomoriego, ale nie stać nas na Martinelliego. A żeby temu zaradzić, musimy sprzedać Chilwella, musimy sprzedać Nkunku, yy, który jest jednym z lepszych naszych zawodników. Ja bym go przytrzymał jak najbardziej, no ale niestety. Yy, było też mowa, żeby Barcole kupić, ale Barcole mógłbym kupić za Mudryka. Gordon dwudziestoczteroletni mi tutaj nie podpasowuje, z Tottenhamu go nie wykupimy. Yy, ale Fikayo Tomori, yy, następny nasz yy, nabytek może to być. dziewięćdziesiąt trzy miliony. Oj, nie wiem, czy tu po niego jeść, bo jest Fikayo Tomori i jeszcze Martinelli, za którego musimy zapłacić stówkę ręką, jedną ręką, ale za tą stówkę możemy dostać za Nkunku. Yy, a tutaj Fikayo Tomoriego możemy zaplątać jeszcze Chilwella i jak najbardziej pójdę po niego, próbuję pójść po niego, ale z wymianą za Chilwella. Yy, wymiana to będzie coś, czym będziemy się teraz wyrobić. dwadzieścia trzy miliony plus sześćdziesiąt pięć milionów, myślę, że to będzie dobre, bo to wychodzi około dwudziestu, za Chilwella trzydzieści bym brał, czyli wychodzi około dziewięćdziesięciu pięciu milionów. No to jest oferta nie do odrzucenia, zwłaszcza za takiego piłkarza. sześćdziesiąt osiem, akceptujemy to, bo to jest i tak kwota niższa i jesteśmy w tym momencie już na poziomie wygrywania na pewno trofeów. Yy, czyli minus, jak na razie sześćdziesiąt osiem milionów. Pytanie, czy ten transfer się powiedzie, bo jeszcze może być duża tygodniówka, ale Chilwell odchodzi w wymianie, więc to jest na pewno bardzo lepsze niż jakbym miał go sprzedawać. Theo Tomori znaczy się, kluczowy piłkarz jak najbardziej. I zaraz pokażę wam moją koncepcję gry, którą sobie ustaliłem tak mniej więcej. Też moglibyśmy przyjąć jakąś taktykę z trójką obrońców, ale my będziemy tracić za dużo bramek, szanujmy się. E, dobra, tutaj sto dziewiętnaście. Przyjmuję tą ofertę Fikayo Tomori, czyli mamy... Tylko nam zostaje trzydzieści, nawet nie trzydzieści, bo dwadzieścia, dwadzieścia pięć milionów budżetu. Ale przybywa do nas stary gracz Chelsea, wychowanek Chelsea chyba, yy, Fikayo Tomori, także przychodzi do nas. Yy, poprawiamy na pewno relacje sobie tutaj z klubem, yy, no dokładnie. Yy, więc teraz yy, mamy piękny skład, ja wam pokażę moją koncepcję. Wiem, że Disasi nie jest lewym obrońcą, ale może tak zagrać. Fikayo Tomori tutaj, Theo Hernandez na lewej. Ależ to będzie chodzić. Nicolas Jackson, e, też w Calafiori nowy nabytek. E, właśnie, Calafioriego można jak najbardziej chyba zaliczyć pod dzieciaki, czyli mamy już jednego e, zawodnika kupionego, bo on został kupiony. Czyli można to pod to podpisać. Na pewno tak. E, na pewno Castellane odchodzi, więc za niego tu można wmieszać go, bo on chyba nie odchodzi. No i zostaje nam coś takiego. Zostaje nam strasznie mała e, jedenastka. Plus Nkunku zamieni się miejscami i myślę, czy, no na pewno musimy takiego dzieciaka ściągnąć. E, biorąc pod uwagę, że sprzedamy Mudryka, kupimy za niego jakiegoś dzieciaka wartego z dziesięć milionów, wyjdziemy na plus. To trzeba też pamiętać o tym, żeby kupić, no na pewno jeśli kupimy prawego obrońcę, to ta ławka się powiększy. No a tutaj bierzemy najdroższy, żeby jak najwięcej zyskać. Jeśli go wygramy, dostajemy sześć milionów czysto do naszego budżetu. No i pamiętajmy, że jeszcze mamy Nkunku i kilka dzieciaków do sprzedania. Openda nigdzie się nie przenosi, a na pewno nie do Aston Villi. Washington możemy go wypożyczyć. Datro Fofana to za trzydzieści cztery miliony minimum. Znaczy minimum za dwadzieścia siedem, a maksimum trzydzieści cztery. Znaczy kwota, którą ja operuję według mnie, która jest potrzebna. E, dobra, czyli coś takiego mamy teraz. I mamy ofertę za Christophera Nkunku. A, i jest o nic, dobra. E, tak, ciebie możemy wypożyczyć. Ty nigdzie nie idziesz, e, bo ty jesteś zbyt ważnym elementem. Do West, no nie, do West Hamu nie, nie i jeszcze raz nie. Nie sprzedamy go do, do gorszego klubu niż my w tym momencie jesteśmy. Znaczy, po tych dwóch ostatnich sezonach, które teraz są i po tym presezonie, można wnioskować, że jesteśmy gorsi, ale, no nie, Arsenal też nie. E, ale Tutaj w tej rzeczywistości, no niestety yy, jesteśmy, znaczy niestety bardziej, jesteśmy, ale niestety dla przeciwników, jesteśmy tą Chelsea, która była już dwa lata temu. Tylko bez wygrywania, yy, wygrywania trofeów jak na razie, ale spokojnie, dwa tysiące dwudziesty piąty będzie dla nas przełomowy. Też widzowie, po tym sezonie, który może mieć z dwa trzy odcinki też, planuję, jeśli nie wygramy jakichś poważnych trofeów, albo wygramy, ale nieznaczące, to planuję zakończyć tą serię i zacząć serię jednym z klubów Brighton lub Lazio. Lazio jest na pewno... O, dostajemy plus milion, więc naprawdę dużo. Yy, znaczy plus siedemset tysięcy, ale mi nie, tam było milion, no milion. Yy, znaczy się, milion zapłaci tylko siedemset procent, ale jeszcze brałem z innych końcówek, czyli dwadzieścia sześć milionów budżetu. Dlatego jak ja będę miał takie kwoty poniżej miliona, będę je po prostu zawyżał, bo zawsze zaniżam te kwoty, czyli tak naprawdę te, te końcówek nie liczę. O, tu Humphries do Al Nasrał, yy, bardzo proszę. Jeszcze fajnie, jakby Nkunku się odobraził, no ale raczej to nie ma opcji, że coś takiego się stanie. Slonina tutaj chce, ale my mamy bramkarza. No i fajnie, gdyby ten Nkunku nie odchodził. Jeśli nie uda się znaleźć za niego porządnej oferty, to raczej e, tutaj nie zagra. Jak na razie pierwszy preseason wygrywamy trzy do jednego. Sezon, w którym Chelsea wygrywa wszystko jak leci. No jak my taką drużyną nie wygramy, to oznacza, że Chelsea po prostu w algorytmach FIFA jest nietraktowana poważnie. Zresztą sam się z tego nie dziwię, co oni przez dwa miesiące wyprawiają. Yy, Nicolas Jackson nigdzie na razie nie idzie. Jeszcze jeden sezon bym go tu przytrzymał. Marc Cucurella tak samo. Na pewno musimy zdobyć pieniądze. No jeśli Nkunku nie odejdzie, to z nici z transferu Gabriel Martinelliego, ale za to mamy potężnego Nkunku. Yy, więc on na pewno zostaje. Szkoda, że Nkunku się nie chce odobrazić. Szkoda, że nie chce podejść do stołu. Yy, do stołu w sensie takim, że nie chce z nami negocjować. Chalobah już nie odchodzi, jak sprzedałem Chilwella, więc to bez sensu. Na pewno ta Chelsea jest już trochę starszymi piłkarzami. E, tutaj tak, Marc Guiu to zostaje, e, bo wy musicie podjąć decyzję, zostaje sprzedany. No i czekamy na tą ofertę do Christophera Nkunku, a tutaj muszę teraz zmiany na tym Bilbao zrobić. E, musimy przetestować każdego też i tak, Nkunku, tutaj Mudryk, na razie taką jedenastką wyjdziemy. I remisujemy. Palmer, to jest sezon Palmera, gdzie jak widać bardzo dużo on tutaj daje. Trzy bramki w dwóch meczach, no marzenie. Christopher Nkunku Newcastle, czy ta liga może się odpieprzyć od tego Nkunku? Nie sprzedam go tu, bo chłop ma dwadzieścia siedem lat i prawie dziewięćdziesiąt overalla, jest jednym z najlepszych napastników na świecie. Ofensywnych, w sensie pomocników. Ten, ten, ten mnie nie obchodzi, ten, ten mnie nie obchodzi, nikogo tutaj nie ma ciekawego.
I brakuje mi tutaj tego tej oferty Nkunku, a mecz jest coraz, coraz bliżej. Mamy dwadzieścia sześć milionów. Po Martinelliego chcąc czy nie chcąc nie ruszymy z taką kwotą. Znaczy no Nkunku jeśli nie dostanie oferty, to go przytrzymam jeszcze. I go najwyżej w zimę opylimy, ale no im dłużej trzymamy ten transfer, no to wychodzi to dla nas gorzej, tak? Ja bym tego Gusto zostawił. Zresztą on spisuje się nadprzeciętnie. trzy trzy, Nkunku, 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 ja pierdolę. Ale nie, Gusto akurat zagrał miernie w tym meczu. Ale trzy gole e, z Barceloną to świadczy o tym, że na pewno nie wygrywamy tego trofeum, e, tego pucharu, czy tam pre-sezonu, e, Puchar Elity A. No na drugim miejscu było tak blisko, ale to może się, tam były bardzo dobre kluby oprócz tego Atletico. No Disasi nigdzie się nie wybiera, e, póki co. Na razie kluczowe, byle żeby się Colwill na nas nie obraził, to by było super, e, że gra na tym. E, czy Nkunku dostanie w końcu jakąś poważną ofertę, czy jednak ten skład będą, będzie miał tylko dwa wzmocnienia. Theo Hernandez, Tomori, no jednak jeśli Nkunku nie odejdzie, to może on zostać jeszcze na kolejny sezon. No ale wtedy Gusto, po, te, po to bym leciał, żeby Gusto tutaj zdetronizować i João Cancelo za niego wbił. Może Gusto się rozwinie, kto wie, nie wiem. Czy się rozwinie, tego nie wiem. Więc trzeba na pewno brać pod uwagę, że on może się nie rozwinąć. I tr- oferta transferu, a bo jeszcze go mamy, Fofana, dobra, dwadzieścia milionów, no już zejdę z tej kwoty. Mieć chociaż tutaj jakiekolwiek pieniądze, żeby oszczędzać. Datro Fofana zostaje sprzedany natychmiastowo, bardzo szybko, jak na tego typu zawodnika. No wiadomo, mogliśmy te trzydzieści za niego wyciągnąć, ale się nie udało. Plus, yy, plus szesnaście, nie szesnaście, plus czternaście milionów, czyli mamy równo czterdzieści milionów budżetu. Nie jest to jakaś duża kwota, na razie to nas na nikogo nie stać. Na Nkunku. Może się odobrazi. Kto wie, jak się odobrazi, to, to bardzo dobrze, jak się nie odobrazi, to źle. E, to znaczy to nie też nie źle, bo możemy mieć Gabriela Martinelliego. Ale ja z tym Nkunku bym został, to jest najchętniej przeze mnie postrzegany transfer. dziewięćdziesiąt overalla, ale nadal chłop nie chce zostać. Ale jak zostanie, to możemy zawsze kupić wtedy tego Cancelo. Prośba o transfer nadal jest. Nic nie chce, nie chce się odobrazić. A szkoda, bo powinien. I zaraz mamy mecz. No w takim razie w ligę wejdziemy z Nkunku. Ja tutaj zostawię kawałek okienka. Ten pierwszy mecz Premier League i tak przesymuluję. Ale będę musiał zostawić resztę na następny odcinek i wy podejmiecie decyzję, czy zostawić Nkunku do minimum zimowego okienka transferowego, czy kupować jakichś dzieciaków typu za Mudryka, czy sprzedać Mudryka i za niego jakiegoś dzieciaka, czy kupować João Cancelo, czy zostawić na tej pozycji Gusto. E, to możecie, wy podejmujecie oczywiście decyzję, a teraz dostajemy, oj, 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 dostajemy bardzo dobrą decyzję. Christopher Nkunku Tylko my tutaj nie chcemy wymiany, a jakbyśmy chcieli wymianę, to już za takiego gracza jak João Cancelo plus dopłata dodatkowych stu milionów, boczny obrońca João Cancelo czterdzieści dwa, dokładnie takie samo, tylko my chcemy tutaj dziewięćdziesiąt milionów wtedy. No żaden Goretzka, żaden Goretzka, to wtedy sto dwadzieścia milionów i nic więcej. O, sto dwadzieścia! Paris Saint-Germain wyjmuje z kieszeni sto dwadzieścia milionów, przy czym my dostaniemy z tego strasznie mało. Pytanie, czy jeszcze deal przed pierwszym meczem się uda, wątpię. Yy, nie, więc gramy w pierwszy mecz jeszcze. Yy, ko- konferencja prasowa, czyli jednak o Nkunku nie będziecie musieli decydować. Będziecie musieli decydować o czymś innym. Wychodzimy jak najbardziej pierwszą ekipą, nie drugą, pierwszą tylko i wyłącznie. Chcemy zobaczyć, jak poradzi sobie na zewczu. Albo będzie falstart, albo wygramy. Będzie falstart, ale remis. W końcu nie przegrywamy z takimi zawodnikami, z takimi, taką drużyną. Pamiętajmy, że możemy jeszcze tutaj ściągnąć João Cancelo za te, za te, za te osiemdziesiąt cztery miliony, które dostajemy, czyli łącznie mamy tam sto dwadzieścia, możemy ściągnąć i Gabriela Martinelliego, i, i João Cancelo. Tylko byśmy musieli dobrze zawrzeć tutaj wymianę, ale chyba się nie uda. Na pewno priorytetem jest teraz Gabriel Martinelli, nikt, ale to nikt więcej. Tylko go potrzebujemy. A czy João Cancelo? No raczej nie uda się go tutaj ściągnąć w letnie okienko. E, tutaj Ugo Chukwu, no to tak, e, on może iść na wypożyczenie, Ugo Chukwu zostaje. No drugiego meczu nie mam zamiaru symulować, to już zobaczymy na następnym odcinku, ale Nkunku został sprzedany, więc idziemy od razu dopiąć transfer Martinelliego i w następnym odcinku zadecydujecie, czy kupujemy João Cancelo, czy zostawiamy Gusto, czy kupić jakichś młodziaków, czy cokolwiek innego. My tutaj w większości już się pozbyliśmy i mamy bardzo dobre relacje z klubem, czyli nie zostaniemy najprawdopodobniej zwolnieni. No ale teraz idziemy po, czyli dostajemy osiemdziesiąt cztery miliony, czyli mamy sto dwadzieścia cztery miliony budżetu, więc musimy pójść po Gabriela Martinelli. sto milionów i dwadzieścia pięć procent o transfer. To jest dla mnie najlepsza kwota, jaką możemy przyjąć. Znaczy zrobić. Ewentualnie jeszcze popatrzeć, czy ktoś tutaj mógłby odejść, ale wydaje mi się, że chyba już nie. Ewentualnie Michailo Mudryk, ale wtedy może być cienko tutaj, bo mamy tylko trzech skrzydłowych, więc ja bym to zostawił. E, tutaj jeszcze ewentualnie możemy dorzucić e, Kellimana plus te sto milionów. Oj, oni są aż sto trzydzieści, no takich kwot to my nie mamy. sto, sto pięć, dwadzieścia pięć procent od sprzedaży. Ja go sprzedawać w tej serii nie będę, a najwyżej Chelsea później będzie się... E, oj, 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 oni chcą za dużo, znaczy na to nas stać, ale to ja chcę tu sto piętnaście milionów. E, tylko i tyle możemy zapłacić, nie więcej, e, bo ja chcę sobie zostawić trochę budżetu. dziesięć procent jeszcze do tego dorzucam.
I się na to zgadzają. sto piętnaście milionów plus y, procent od sprzedaży w postaci dziesięć procent, ale i my na to nie będziemy zwracać uwagi, bo on nie będzie odchodził. Y, Pamiętajcie, że nie musimy kupować wszystkich w zi-, w letnim okienku. Jeszcze jest zimowe okienko transferowe. Jeśli o to chodzi, to zostajemy z dużo mniejszą płacą, ale za to z dużo większymi oczekiwaniami. No taki skład jest w stanie walczyć o wszystko. Taki skład jest w walczyć o na pewno na najwyższe cele. Gabriel Martinelli, odmłodziliśmy to skrzydło. Mamy już drugiego ściągniętego dzieciaka, jeszcze jeden, czyli moglibyśmy, y, Nkunku, y, sprzedać Mudryka i kupić za niego na przykład Rogera Fernandesza. Y, pytanie, czy wy chcecie, to już się, y, okaże. Prezentacja składu wygląda następująco. Szukam Martinelliego, cyk, y, cyk, cyk. Y, no i to wygląda ten skład tak. Mógłby wyglądać lepiej? Tak, moglibyśmy wzmocnić prawą obronę. Czy jest to skład, który może walczyć o najlepsze cele? Tak. To jest na pewno piękny atak, piękna obrona, yy, no i piękna ława. W takim razie w następnym odcinku mamy jeszcze troszeczkę okienka transferowego. Mamy mecz City, to najważniejsze. Jeśli kogoś jeszcze chcecie kupić, to piszcie w komentarzu, jeśli nie, yy, to też napiszcie w komentarzu. W następnym meczu mam mecz City, wbijajcie do ziemniaczka na ostatni film z N F S-a, na ostatni film z FIFA. Do następnego, siema!